Elo. Siemano, widzowie. Dzisiaj gramy w grę o takim jeżdżeniu autem. No i zaczynamy. Będę siedzę w więzieniu, bo zostałem zaaresztowany za nic, więc bardzo ciekawe, są 36 sekund. Potem pojedziemy sobie po bronie, bo kurde mnie już to wkurza. Więc no. Dobra. Gdzie taką kamerę oddaloną, czy może taką przybliżoną, bo piszcie w kom. Jaką wolicie kamerę? Bo ja nie wiem. A ja mogę dla was zatańczyć. Ale to nie. Tylko na 3, 30 like to nie. To na 10 like to was zatańczę. W Robloxie. Ale musi być 30, musi być 10 like, więc no. Dobra. Już ogólnie jesteśmy na wolności. Ciszę grę, żebyście to bardzo nie słyszeli, co tutaj się dzieje. Dobra. Idziemy po bronie, tak jak mówiłem. Mam takie problemy z policją. Stan konta 2349. Dobra. Spawnujemy furę. Mam już wziętą. Dobra. Jedziemy po bronie. Tak jak mówiłem, nie jeżdżę przepisowo, bo mi się nie chce. Policja mnie złapie, to i tak jej powiem, że nie ma mnie aresztować. Dobra, kurde. Czekajcie. Tylko ja sobie autełko naprawić. Gdzie było to naprawiownia? Chyba muszę nakręcić. Chyba muszę nakręcić. Tu gdzieś była naprawownia. Gdzieś tu to było, tylko czekajcie, muszę teraz tylko to znaleźć. Chyba to chyba nie. Mam mało paliwa, więc też sobie od razu zatankuję. O, dziękuję za paychecka. Okej, dobra, pump, fuel. No i dobra. Lecimy z koksikiem. 14 litrów w tym aucie się mieści, dosłownie chyba. Super droższe paliwo. Dobra, nie mogę więcej kupić, bo... Dobra, puchars. Kupiłem paliwo. 53 zł. Tyle oczywiście nie mam zamiaru zapłacić. A tu po ostatnim aresztowaniu jest policja. Ma pełny bak paliwa, więc no. Który nie musi nikomu, że za paliwo nie zapłaciłem. No bo wiecie, ja to w ogóle trochę biedny. Trzy koła na start, no ale to wiecie.
To trzy koła to pójdzie raptem w 3 sekundy. Więc no. Dobra, czekajcie, gdzieś tu był naprawnik. Gdzie on był? Czekajcie, sprawdzę sobie na mapie. Naprawnik, nie wiem, gdzie on był. A czy naprawnik? O, dobra, mam naprawnika. Proszę mi naprawić auto. Dziękuję. I zmień mi kolor na biały. Czekajcie, jaki kolor by tutaj wybrać? Dobra, zmieńcie mi na ten kolor i tyle. O, dobra, nie, nie, nie. Typ za dużo kosztuje. Dobra, teraz jedziemy po bronię. Wiecie, trzeba czymś się bronić. Ta gra nie jest taka hop siup. Albo nie wiem, czy mam powiedzieć przypisowo, czy nie przypisowo, więc rzeczywiście. To nie goni policja, dobra. Idziemy sobie po brońkę. Ła, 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 ła. Trochę mi nie wyszło to skracanie. Dobra, rozwaliłem przypadkowo, no. Czekaj. O nie! O, psiarnia, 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 psiarnia. Dobra. Bo nic się to nie ogólnie wiem, dobra. Szukam ogólnie, tylko chyba tam jest ten gun shop. Panie i panowie, czy to jest gun shop? To nie jest gun shop, panie i panowie. Jeszcze poszukaj tego głupiego gun shopa, czekaj, to nie jest gdzieś tutaj. Muszę, dobra, znajdę go. Ale wiem, gdzie jest, wiem, gdzie on jest, tylko muszę go znaleźć. Zlokalizować. Gdzie jest ten głupi gun shop? Czekajcie, zobaczymy mapę jeszcze raz. Show tools. Budynki. Czekaj, gun shop, gun shop. Dobra, nie, znajdę sam, bo nie idzie znaleźć go, ale dobra, chyba go znajdę. Poprzejadę się jeszcze po tym. Dobra, po tej grze. Dobra. Co się dzieje? Tak stylem policja.
Czy jakiś wypadek stał? Będzie ja jej nie pomogę, no ale... Kurde, muszę mojego gun shopa znaleźć. Nie wiem, dobra. Wyjeżdżę zaraz całe paliwo i będzie koniec. Pojedę z tym gościem, może on wie, gdzie jest gun shop. Ciara! O nie. No to zarąbiście. Sorry, że taką nakrętkę, no ale muszę, niestety. To jest poczta. Nie, to jest policja. Dobra, ja nie wiem, gdzie jest ten gun shop jednak. Choć wiem, ale idę. Wydawało mi się, że wiem, gdzie ten gun shop. To jest toczka, wiem o tym, dobra. To jest ta farma. A tutaj... Tu jest chyba stacja benzynowa. Sobie jeszcze zatankuję paliwko. No i będzie dobrze. Dobra. Zatankuję sobie paliwko, nie zapłacę oczywiście. Zobaczymy, czekaj, mam tu, dobra, zapamiętam kwotę. Dobra. 14. To nie mogę mieć buchas. Nie spadło mi. Nie, leciutko spadło, no ale nie zapłacę. Czekaj. Czy tylko zobaczyć, czy ja tu mogę płacić? Dobra, ja nie mogę płacić, więc no. Nie płacę w ogóle za paliwko, więc... Nie wiem, dlaczego nie płacę, no ale... Bo nie ma kodeksu, żebym płacił za paliwo, to nie płacę. Może tu gdzieś będzie ten gun shop. Może tu jest gdzieś ten gun shop, no proszę znaleźć gdzieś tutaj, albo nie wiem gdzie. To było gdzieś koło tool shopa. To jest tool shop.
Ja tu go znalazłem gdzieś. Z takim odludziu ten gunshop. Aha. No bo czekaj. Bo on gdzieś tutaj? Nie wiem. Typie, dlaczego ty we mnie strzelasz? Tu był jakiś wypadek. Tu może ten gunshop. Nie, to jest ten... To jest do naprawy aut. Na razie nie potrzebuję naprawić auta. Już wiem, dobra, mam gunshopa. Mam gunshopa. Dobra, zaparkujemy od razu przed. Dobra, ładnie zaparkujemy, bo kurde. Dobra, będzie wiocha, że ja kurde jeździć nie umiem. Dobra. Cyk, mamy trzy koła. Co to idzie? Panie, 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 spokojnie. Panie Tomiński, ja tu panie tylko broń kupuję. Jaką by tutaj kupić? Jakąś dobrą brońkę. 3, 2, 2, 300, no to kupmy tą brońkę. Dziękuję. Jakaś chyba dobra jest ta broń, mi się wydaje. Pały przyjechały. Typie, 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 dobra, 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 dobra. Ło! Nie zabił. Nie, bo mi może, bo respawn now, może broń zabrać, bo chłopie, bo wiecie o tym, że on może mi broń zabrać? To mi może broń zabrać. A patrzcie, ja mam taką broń, patrzcie. Ja mam taki karabinek oto. Dobra, ale nie pokazuję karabinku, bo jeszcze go zadzwonię na policję, że ja mam karabin. Dobra, cyk, cyk, pyk, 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 pyk. Ale auto jest zatankowane. No chyba, że mi nie zapisało tego, że zatankowałem auto, bo zapisało. Przecież mam takie szczęście, że zapisuję, że zatankowałem autko. Dobra, to z tego, że ja nie przepisałem, tylko 850 zł. Portfel dolarów. Dolarów. Dolares, miliones, oddać ci dolores. Nie, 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 na nocie, oddać ci łakocie. Próbuję się zapisać do tej pracy, czekajcie. Próbuję wejść tutaj. Okej, weszliśmy do straży pożarnej. Nie mogę, czekajcie. Bo mogę zostać strażakiem, nie zrobił wszystko, czekajcie. Okej. Okay. Czekaj. Ja bym chciał właśnie strażakiem zostać. Ta stacja pierwsza.
Dobra, nie wiem, ale mogę się do wór, patrzcie.
Ej, Mateusz, ty miałeś przynieść te buty.
Dobra. Ja mam film nagrywam.
Co buty?
Dobra.
Co buty?
Dobra. Lecimy dalej. Kurde, gdzie jest mój wóz? To nie wóz.
Ja go przyniesiłem to i
Ja dwa razy strzeliłem w ten radiowóz. Żeby oni nie sklepi się, że to dobra. No. Czy on mi zabrał broń? Takie pytanie, czy on mi zabrał broń?
Obiad.
Nie! Czy ty mi zabrał broń i nie mogę, bez broni nie mogę żyć. Dobra, nie zabrał mi tej broni. Ale chłopie, zabiłem policjantów dwóch. Jestem zbyt dobry w tą grę.
Co ty?
Zbyt dobry. Zbyt dobry. Gram w grę.
No, no, mi się tam nie chce. Ej, dobra, będziemy stać w jednym miejscu. Jeśli wybierzemy, będziemy strzelać do policji. Po prostu musimy dać takie dobre miejsce. Także, o, dobra, mamy policję. Bierzemy sobie tą policję. Bierzemy sobie to. Bo bierzemy sobie to. O, czy policja mnie zauważyła? Czy ona mnie zauważyła? A nie, ona goni jakiś samochód. Czy... Teraz musimy ją gonić, przeszkodzić jej w złapaniu tego samochodu. O nie, o nie, o nie. Życie, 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 życie. Nie mam ammo! A nie mam ammo do tej broni. Czy można kupić ammo do tej broni? Zestrzeliłem policjantów dwóch, ale nie mam ammo do broni. Szybko, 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 szybko. Weźmy ammo i kupmy. Mi chodzi o to, no, nie mogę w ogóle myszką, czekaj. Kurde, mi się zbugowało z myszką. Czekaj, już zrobię elektryk i znowu tu przyjadę. Jak kurde, moja postać się buguje. Dobra. Muszę jeszcze przyjechać tam, bo kurde. A mi się serio z myszką zbugowało. Czekaj, nawet tym tam nie mogę. Kurde, co jest z tym? Ej, nie, nie. Coś nie tak.
Mi się coś z myszką zbugowało, czekaj. Tu działa normalnie. Znowu myszko, czekaj, ja wyjdę i wejdę na tą grę. A nie mogę wyjść i wejść. Ej, ta myszka nie działa. O, dobra. Macie emergency is Liberty Conti. Dobra. I wchodzę jeszcze raz. Powinien mieć tą broń. Co jest z tą bronią nie to? Nie, tego akurat nie. Czekaj, myszka działa, dobra. No to jedziemy jeszcze raz kupić. Gra się nie zapisała! Cyk. Gra się nie zapisała, nie mam tej broni. Czekaj, ja bo mam? Mam drilla, ale nie mam broni. A mam wanted level przynajmniej. Nie no, gra się nie zapisała najgorzej. No, że policja łapie śmigłowcami też, no ale kurde. O co chodzi z tymi wszystkimi śmigłowcami nad nami? Czy ta policja mnie nie goni? Czy tego typa? Bo ja nie wiem. Ona mnie goni, czy tego typa? Teraz tego nie wiem. Ona mnie goni!